Istnieje jedna pokusa, którą spotykasz każdego dnia, a która może zniszczyć twoją duszę na wieczność. Te słowa, zapisane w dzienniczku świętej Faustyny Kowalskiej, drżą jeszcze dziś mocą boskiego ostrzeżenia. W jednej ze swoich wizji święta ujrzała coś tak przerażającego, że przez 3 dni nie mogła spać. Widziała rzeki dusz spływających prosto w objęcia diabła, nie z powodu wielkich grzechów, nie z powodu morderstw czy kradzieży, ale z powodu czegoś tak zwyczajnego, tak codziennego, że większość ludzi nawet nie zauważa, jak ich dusze pogrążają się w ciemności. Co to za pokusa? Co może być tak niebezpieczne w naszym codziennym życiu, że sam Jezus objawił to swojej najwierniejszej służebnicy jako śmiertelne zagrożenie dla zbawienia? Święta Faustyna widziała dusze, które myślały, że idą do nieba, a tymczasem kierowały się prosto do piekła. Widziała anioły płaczące nad ludźmi, którzy sami siebie oszukiwali, wierząc, że ich małe, codzienne wybory nie mają znaczenia. Dzisiaj, w tym świecie pełnym rozproszenia i powierzchowności, ta sama pokusa atakuje nasze dusze z jeszcze większą siłą. Może właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów, jesteś pod jej wpływem. Może właśnie dziś, w twoim sercu, toczy się walka o wieczność. Walka, której nawet nie dostrzegasz. Święta Faustyna otrzymała od Jezusa zadanie, aby ostrzec nas przed tym zagrożeniem. Jej wizja była tak realna, tak pełna bólu, że nie mogła milczeć. Czy jesteś gotowy usłyszeć prawdę, która może uratować twoją duszę? Czy masz odwagę spojrzeć w oczy tej codziennej pokusze, która niszczy więcej dusz niż wszystkie wielkie grzechy razem wzięte? Przygotuj swoje serce na to objawienie, bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje życie na zawsze. Helena Kowalska, znana światu jako święta Faustyna, była zwykłą zakonnicą ze zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, ale Bóg wybrał ją na naczynie swojej szczególnej łaski. W latach 1901-1938 Jezus objawiał jej największe tajemnice swojego miłosiernego serca. Jednak nie wszystkie wizje świętej Faustyny były pełne światła i pokoju. Niektóre były ostrzeżeniami tak mocnymi, że wprawiały ją w drżenie. W październiku 1936 roku, podczas adoracji Najświętszego Sakramentu, święta Faustyna doznała wizji, która na zawsze odmieniła jej rozumienie ludzkiej natury i duchowej walki. Jezus pokazał jej nie tylko swoją nieskończoną miłość, ale także największe zagrożenia, które atakują duszę w codziennym życiu. Córko moja, powiedział Pan Jezus, pokażę ci pokusę, która niszczy więcej dusz niż wszystkie inne razem wzięte. To pokusa tak subtelna, tak powszechna, że dusze nawet nie rozpoznają jej jako grzechu.
Faustyna widziała w tej wizji miliony ludzi, dobrych katolików, pobożnych rodzin, nawet kapłanów i zakonnice, którzy żyli w przekonaniu, że służą Bogu, podczas gdy ich dusze powoli pogrążały się w ciemności. Wszyscy oni padali ofiarą tej samej, codziennej pokusy. Wszyscy myśleli, że to, co robią, jest niewinne, małe, nieistotne. Żaden z nich nie zdawał sobie sprawy, że właśnie tracą zbawienie. To objawienie było tak potężne, że święta Faustyna przez wiele dni nie mogła o niczym innym myśleć. Zapisała w swoim dzienniczku: O Jezu, gdybym mogła krzyczeć głosem tak potężnym, aby dotarł do wszystkich zakątków ziemi, ostrzegłabym wszystkie dusze przed tą straszliwą pułapką. Jezus powierzył jej misję przekazania tego ostrzeżenia światu. Ale co to za pokusa? Co może być tak niebezpieczne w naszym codziennym życiu? Pan Jezus pokazał świętej Faustynie, że największym wrogiem dusz nie są wielkie grzechy, które przerażają sumienie, ale małe ustępstwa, które sumienie uśpią. Te codzienne drobne wybory, które wydają się nieistotne, budują w duszy most dla diabła, a ten most nazywa się obojętność duchowa. W tej niezwykłej wizji święta Faustyna ujrzała ogromną równinę, na której stały miliony ludzi. Na pierwszy rzut oka wyglądali jak zwykli chrześcijanie. Niektórzy modlili się, inni uczestniczyli w nabożeństwach, jeszcze inni wykonywali uczynki miłosierdzia. Ale gdy Jezus otworzył jej oczy ducha, zobaczyła prawdziwy stan ich serc. I to, co ujrzała, wprawiło ją w przerażenie. Większość tych ludzi miała serca pokryte cienką, szarą warstwą, jak pajęczyna, która powoli, niepostrzeżenie oplatała całe wnętrze duszy. Ta pajęczyna była tkana z tysięcy małych, codziennych wyborów obojętności. Każdy dzień bez prawdziwej modlitwy dodawał jedną nitkę. Każda niedziela spędzona mechanicznie w kościele, bez zaangażowania serca, dodawała kolejną. Każdy moment, gdy sumienie mówiło: powinniśmy pomodlić się, a oni odpowiadali później, tkał kolejny fragment tej straszliwej sieci. Faustyna widziała, jak ci ludzie stopniowo tracili zdolność odróżniania dobra od zła. Ich serca, pokryte obojętnością, nie reagowały już na głos Ducha Świętego. Modlili się, ale bez żarliwości. Chodzili do kościoła, ale bez prawdziwej adoracji. Czytali Słowo Boże, ale bez pragnienia poznania Boga. Wszystko robiły mechanicznie, z przyzwyczajenia, bez miłości. Najstraszniejsze w tej wizji było to, że ci ludzie nie zdawali sobie sprawy ze swojego stanu. Uważali się za dobrych katolików. Myśleli, że idą do nieba, ale ich dusze, otulone obojętnością jak całunem, były już prawie martwe duchowo. Pan Jezus pokazał świętej Faustynie, jak diabeł raduje się z tej sytuacji. Zobacz, córko, powiedział Jezus, jak wróg dusz cieszy się z tej pokusy. On wie, że dusze obojętne są już prawie Jego. Nie musi ich kusić do wielkich grzechów. Wystarczy, że pozwoli im żyć w duchowej letniości.
Święta Faustyna widziała także anioły stróżów tych ludzi. Płakali gorzko, widząc, jak ich podopieczni powoli oddają się w ręce diabła, nie robiąc nic dramatycznego, tylko nic. Właśnie to nic było najstraszniejsze. Obojętność duchowa to grzech polegający na braku reakcji na Boże wezwania, na zagłuszaniu głosu sumienia, na życiu, jakby Boga nie było. W najstraszniejszej części swojej wizji święta Faustyna ujrzała finał życia dusz, które pozwoliły obojętności opanować swoje serca. Widziała moment śmierci tych ludzi, którzy przez całe życie byli ciepłymi katolikami, ale nigdy prawdziwie żarliwymi. I to, co ujrzała, napełniło ją takim przerażeniem, że przez 3 dni nie mogła jeść. Dusze te w momencie śmierci nagle zdały sobie sprawę ze swojego stanu. Przez całe życie myślały, że ich mechaniczne praktyki religijne wystarczą do zbawienia. Nagle zobaczyły prawdę. Bóg, którego ignorowały przez lata małych wyborów, teraz stał przed nimi jako sędzia. Te dusze nie popełniły żadnych wielkich grzechów, ale popełniły coś gorszego. Przez całe życie nie kochały Boga całym sercem. O Jezu, zapisała święta Faustyna w dzienniczku, widziałam przerażenie tych dusz, gdy zrozumiały, że przez całe życie oszukiwały same siebie. Myślały, że są na drodze do nieba, a tymczasem przez swoją obojętność budowały sobie drogę do piekła. Te dusze w momencie sądu błagały o jeszcze jedną szansę. Gdybym tylko wiedziała, krzyczała jedna z nich. Gdybym tylko rozumiała, że te małe rzeczy mają takie znaczenie. Ale było już za późno. Bóg w swojej nieskończonej sprawiedliwości pokazał tym duszom każdy moment ich życia, w którym wzywał je do większej żarliwości, do głębszego nawrócenia, do prawdziwej miłości. Pokazał im każdą niedzielę, gdy mogły modlić się z większym zaangażowaniem. Każdy moment, gdy mogły wybrać modlitwę zamiast rozrywki. Każdą chwilę, gdy mogły wybrać Boga zamiast wygody. Te dusze widziały teraz wyraźnie, jak diabeł przez lata tkał sieć ich obojętności. Każde jutro zacznę się modlić lepiej było kolejną nitką tej sieci. Każde to tylko mały grzech było kolejnym węzłem. Każde Bóg przecież rozumie było kolejnym krokiem w stronę duchowej śmierci. Te dusze rozumiały już, że Bóg rzeczywiście rozumiał. Rozumiał, że one go nie kochały, tylko tolerowały jego obecność w swoim życiu. Najstraszniejsze było to, że te dusze nie mogły powiedzieć, że nie były ostrzegane. Bóg przez całe ich życie posyłał im znaki, wewnętrzne wezwania, chwile łaski, w których mogli się nawrócić. Ale obojętność sprawiła, że wszystkie te wezwania zostały zignorowane lub odłożone na później. A teraz zatrzymaj się na chwilę i spojrz na swoje życie. Czy rozpoznajesz w sobie objawy tej duchowej obojętności, przed którą ostrzegała święta Faustyna?
Czy pamiętasz ostatnią niedzielę, gdy uczestniczyłeś w mszy świętej z prawdziwym zaangażowaniem serca? Czy było to tylko mechaniczne wypełnienie obowiązku? Kiedy ostatnio modliłeś się z taką żarliwością, że straciłeś poczucie czasu, pogrążony w rozmowie z Bogiem? Pomyśl o swoich codziennych wyborach. Ile razy w tym tygodniu, gdy poczułeś wewnętrzne wezwanie do modlitwy, odpowiedziałeś później? Ile razy, gdy twoje sumienie szeptało ci, żebyś przeczytał fragment Pisma Świętego, wybrałeś zamiast tego telewizję, internet czy telefon? Te małe momenty, które wydają się nieistotne, to właśnie te chwile, w których buduje się most dla diabła lub most do nieba. Święta Faustyna widziała w swojej wizji ludzi dokładnie takich jak ty i ja. Ludzi, którzy uważają się za dobrych katolików, ale żyją w duchowej letniości. Ludzi, którzy chodzą do kościoła, ale ich serca są gdzie indziej. Ludzi, którzy mówią, że wierzą w Boga, ale żyją, jakby Go nie było. Czy to nie jest przerażające, że możemy oszukiwać siebie przez całe życie, myśląc, że idziemy do nieba, podczas gdy nasze dusze powoli ulegają obojętności? Pamiętaj słowa Jezusa z Apokalipsy. Znam twoje uczynki. Nie jesteś ani zimny, ani gorący. Oby byłeś zimny albo gorący. Ale ponieważ jesteś letni, ani gorący, ani zimny, wyrzucę cię ze swoich ust. To nie są słowa skierowane do wielkich grzeszników, ale właśnie do ludzi obojętnych duchowo, do tych, którzy żyją w duchowej letniości. Jeśli w tej chwili czujesz niepokój w swoim sercu, to znak, że Duch Święty wciąż działa w twojej duszy. Jeśli te słowa budzą w tobie lęk o stan twojej duszy, to dobry znak. Znaczy, że nie jesteś jeszcze całkowicie obojętny. Ale jeśli słuchasz tych słów z obojętnością, myśląc, to nie dotyczy mnie lub kiedyś się tym zajmę, to może być znak, że pajęczyna obojętności już opanowuje twoje serce. Nie czekaj do jutra. Diabeł zawsze mówi jutro, Duch Święty zawsze mówi dziś. Ale święta Faustyna nie otrzymała tylko wizji potępienia. Pan Jezus w swojej nieskończonej miłości pokazał jej także drogę wyjścia z pułapki obojętności duchowej. Córko moja, powiedział Jezus, chcę, żebyś przekazała światu, że dla każdej duszy, która rozpozna swoją obojętność i z całego serca zapragnę nawrócenia, przygotowałem ocean miłosierdzia. Pierwszym krokiem na drodze wyjścia z obojętności duchowej jest uczciwe rozpoznanie swojego stanu. Nie można leczyć choroby, której się nie diagnozuje. Trzeba odważnie spojrzeć na swoje życie duchowe i przyznać: tak, jestem obojętny. Tak, moja modlitwa jest mechaniczna. Tak, żyję, jakby Boga nie było, chociaż twierdzę, że wierzę. To przyznanie się do prawdy o sobie to pierwszy akt prawdziwej pokory, pierwsza nić, która może zerwać pajęczynę obojętności. Drugim krokiem jest szczera spowiedź. Nie chodzi tu o wyliczanie grzechów ciężkich, ale o otwarte wyznanie swojej duchowej letniości przed kapłanem. Ojcze, Grzeszę obojętnością wobec Boga. Moją modlitwę można nazwać mechaniczną. W Kościele jestem ciałem, ale nie duchem. Żyję, jakby Bóg był dodatkiem do mojego życia, a nie jego centrum. Taka spowiedź pełna szczerości otwiera serce na łaskę Bożą. Trzecim krokiem jest świadoma decyzja o zmianie sposobu modlitwy. Pan Jezus powiedział świętej Faustynie: nie chcę modlitwy warg, ale modlitwy serca. Lepiej jest 5 minut prawdziwej rozmowy ze mną, niż godzina mechanicznego odmawiania formuł. Zacznij modlić się inaczej, nie dłużej, ale intensywniej. Przed modlitwą zawsze proś Ducha Świętego, żeby obudził twoje serce. Mów do Jezusa własnymi słowami, jak do najlepszego przyjaciela. Czwartym krokiem jest świadome uczestnictwo w Eucharystii. Każda msza święta to moment, w którym możesz zerwać więzy obojętności. Przygotuj się do mszy przez modlitwę. W czasie liturgii nie bądź tylko obserwatorem, ale aktywnym uczestnikiem. Ofiaruj Bogu nie tylko swoje winy, ale całe swoje życie. Wszystkie radości, smutki, troski, plany. Pan Jezus pokazał także świętej Faustynie moc nabożeństwa do Jego miłosierdzia jako szczególne lekarstwo na obojętność duchową. Codzienna modlitwa Jezu, ufam Tobie, wypowiadana z wiarą, koronka do miłosierdzia Bożego, odmawiana z zaangażowaniem serca, rozważanie męki pańskiej, to wszystko może rozpalić w duszy ogień miłości do Boga. Ostatniej wizji dotyczącej obojętności duchowej Pan Jezus powierzył świętej Faustynie proroctwo, które szczególnie dotyczy naszych czasów. Córko moja, powiedział Jezus, nadejdą czasy, gdy obojętność duchowa będzie największą plagą ludzkości. Dusze będą mieć dostęp do wszystkich środków łaski, Pisma Świętego, sakramentów, nauczania Kościoła, ale większość będzie żyć, jakby tego wszystkiego nie było. Te słowa zapisane przez świętą Faustynę w 1947 roku brzmią dziś jak opis naszej rzeczywistości. Nigdy w historii ludzkości nie mieliśmy takiego dostępu do skarbów duchowych Kościoła. Biblia w każdym domu, transmisje mszy świętych, książki duchowe, nagrania konferencji, aplikacje do modlitwy. A jednak, jak wiele dusz żyje w duchowej obojętności. Pan Jezus ostrzegł przez świętą Faustynę: dusze, które mimo dostępu do tylu środków łaski będą żyć w obojętności, zostaną surowo osądzone. Od tego, komu wiele dano, wiele będzie wymagane. To proroctwo powinno napełnić nas świętym lękiem. Żyjemy w czasach wielkiej łaski, ale także wielkiej odpowiedzialności. Święta Faustyna widziała w wizji, jak diabeł w naszych czasach nie musi już kusić dusz do wielkich grzechów. Wystarczy, że rozproszy ich uwagę. Każdy telefon, każdy program telewizyjny, każda rozrywka może stać się narzędziem duchowej obojętności, jeśli pozwala nam uciekać od spotkania z Bogiem.
Diabeł nie musi nas prowadzić do zła, wystarczy, że odwiedzie nas od dobra. Ostrzegam was, zapisała święta Faustyna słowa Jezusa, że dusze, które w tych czasach łaski będą żyć w obojętności, znajdą się w sytuacji bez wyjścia. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Kto ma oczy do widzenia, niech patrzy na znaki czasu. Ale jest jeszcze jeden aspekt tego ostrzeżenia. Pan Jezus powiedział świętej Faustynie: dusze, które usłyszą to ostrzeżenie i nie zmienią swojego życia, staną się odpowiedzialne nie tylko za własne potępienie, ale także za potępienie tych, których mogły ratować swoim przykładem i modlitwą. To znaczy, że twoja obojętność duchowa może być przyczyną potępienia nie tylko twojej duszy, ale także dusz twoich bliskich. Nie ma więcej czasu na zwlekanie. Jutro może być za późno. W tej chwili, gdy dobiegają końca słowa świętej Faustyny o najniebezpieczniejszej pokusze naszych czasów, twoja dusza stoi przed wyborem. Możesz potraktować to ostrzeżenie jako kolejną historię religijną i wrócić do swojego dotychczasowego życia. Albo możesz uznać, że Bóg przemówił dziś do twojego serca przez świadectwo tej wielkiej świętej. Jeśli rozpoznałeś w sobie objawy duchowej obojętności, jeśli twoja modlitwa stała się mechaniczna, jeśli uczestnictwo w mszy świętej to dla ciebie rutyna, jeśli żyjesz, jakby Boga nie było w twoim codziennym życiu, to znaczy, że Pan Jezus wzywa cię dziś do nawrócenia. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, nie po jakichś ważnych sprawach. Dziś, teraz, w tej chwili. Zamknij oczy i wypowiedz tę modlitwę z całego serca. Jezu miłosierny, przyznaję przed Tobą, że żyłem w duchowej obojętności. Wybacz mi wszystkie chwile, gdy ignorowałem Twoje wezwania. Wybacz mi wszystkie mechaniczne modlitwy, wszystkie niedziele spędzone w kościele bez prawdziwego zaangażowania serca. Rozpal we mnie ogień miłości do Ciebie. Nie pozwól, żebym dłużej żył w letniości duchowej. Chcę Cię kochać całym sercem, całą duszą, całym umysłem. Jezu, ufam Tobie. Amen. Święta Faustyna otrzymała od Pana Jezusa obietnicę. Każda dusza, która szczerze uzna swoją obojętność i z całego serca zapragnie nawrócenia, otrzyma ode mnie łaskę prawdziwej żarliwości duchowej. Ta obietnica dotyczy także Ciebie. Twoja przeszłość, Twoje grzechy, Twoja dotychczasowa obojętność. Nic z tego nie ma znaczenia, jeśli teraz, w tej chwili, otworzysz swoje serce na łaskę Bożą. Pamiętaj słowa świętej Faustyny. Im większy grzesznik, tym większe ma prawo do miłosierdzia Bożego. A obojętność duchowa, choć niebezpieczna, nie jest grzechem przeciw Duchowi Świętemu. Można się z niej nawrócić, można zacząć na nowo, można rozpalić w swoim sercu ogień miłości do Boga. Nie zachowuj tej wiadomości dla siebie. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, jeśli rozpoznałeś w nich głos samego Boga, Podziel się nimi z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć to ostrzeżenie. Może twój współmałżonek żyje w duchowej obojętności. Może twoje dzieci traktują wiarę mechanicznie. Może twoi przyjaciele, twoja rodzina potrzebują tego wstrząsu sumienia. Święta Faustyna otrzymała misję ostrzeżenia świata. Teraz ta misja przechodzi na ciebie. Bądź apostołem prawdziwej żarliwości duchowej. Nie pozwól, żeby dusze, które kochasz, popadły w pułapkę obojętności. Niech miłosierny Jezus błogosławi ci i prowadzi cię drogą świętości. Niech święta Faustyna wyprosi ci łaskę prawdziwej miłości do Boga i niech nigdy więcej w twoim życiu nie będzie miejsca na duchową obojętność. Jezu, ufam Tobie.